Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Adrian z Naucz się Grać. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać wstęp do Zawsze tam, gdzie Ty, z którym ostatnio się ograniczyliśmy, ponieważ bałem się tak naprawdę, że możecie się go nie nauczyć i szczerze Wam powiem, że dalej się boję, że możecie się go nie nauczyć. Dla ludzi, którzy już dość długo grają, znają pojęcie, co to są legata, czyli tam hammer on, pull off, yy, co to są slajdy, myślę, że sobie poradzą. Natomiast ludzie, którzy nie znają tych technik, mam wrażenie, że mogą mieć problem, ale mimo wszystko bardzo mnie prosiliście o to, żebym nagrał dla Was ten wstęp, w związku z tym go nagrywam. Okej, no więc co, zacznijmy od początku yy, i życzę Wam powodzenia z tym wstępem. Okej, czyli pierwsze co yy, sobie zagramy, <clears throat> to będzie akord C-dur. W ogóle posłuchajcie może jeszcze raz, yy, jak będzie brzmiał ten wstęp, to intro. Oczywiście jest to yy, moja wolna interpretacja, ona brzmi bardzo podobnie do oryginału, ale nie jest zagrana oryginalnie, dlatego yy, prosiłbym wszystkich hejterów, żeby się powstrzymali od wytykania błędów, bo to nie są błędy, to jest moje zamierzone rozczytanie, to jest moja po prostu wersja, ok? Posłuchajcie. I tutaj wchodzi zwrotka. Ok? No więc co? Zacznijmy. Pierwsze co? Łapiemy akord C-dur, oczywiście akord C-dur znacie. Uderzamy go jeden raz w dół, po czym robicie puknięcie, ok? Efekt tamborynu już, już oczywiście znacie, pamiętacie, gdzie się go robi. Czyli uderzamy w dół i pukamy, ok? Po czym dokładacie sobie czwarty palec, czyli ten najmniejszy palec, dokładacie na dźwięk D, czyli na trzeci próg, na strunę drugą, ok? Trzeci próg na strunie drugiej, oczywiście cały C-dur trzymacie dalej, ok? Uderzacie jeden raz w dół, puszczacie czwarty palec, uderzacie znowu jeden raz w dół, czyli znowu normalny C-dur, po czym puszczacie pierwszy palec i łapiecie akord bodajże C siedem, tak się nazywa ten akord, ok? Bo tutaj jest dźwięk H. Czyli zobaczcie jeszcze raz od początku. C-dur w dół, puknięcie, dwa razy C-dur w dół, dokładacie czwarty, puszczacie czwarty, puszczacie pierwszy. Jeszcze raz w bardzo wolnym tempie. C-dur, Puknięcie. Dwa razy w dół jeszcze C-dur. Dokładacie teraz czwarty, uderzacie raz, puszczacie czwarty, uderzacie raz, puszczacie pierwszy, uderzacie raz. Ok? Mam nadzieję, że do tego miejsca jest zrozumiałe. Łapiemy następnie akord A-moll, uderzacie go dwa razy, dół i góra, ok? Czyli dół, góra i znowu robicie puknięcie, ok? Dół, góra, dół, góra, ok? Proponowałbym od początku spróbować sobie to razem ze mną zagrać w bardzo wolnym tempie, ok? C-dur. Dół, puknięcie, dół, dół, dokładacie czwarty, puszczacie czwarty, puszczacie pierwszy, amol, dół, góra i znowu puknięcie, ok? Mam nadzieję, że do tego miejsca Wam wychodzi. Jeśli nie, no to przewincie sobie filmik i próbujcie jeszcze raz powtórzyć. Na niepocieszenie to była najprostsza, yy, najprostsza partia tego wstępu, ok? Teraz kładziemy sobie pierwszy palec na dźwięk F, czyli pierwszy próg na pierwszej strunie. Ok? To jest dźwięk F. I trzeci palec kładziemy sobie na trzecim progu na strunie drugiej. Ok? I teraz oczywiście jak trzymacie kostkę, uderzacie sobie równocześnie te dwie struny, tylko dwie struny, pierwszą i drugą. Ok? Pierwszy i trzeci palec. Uderzacie raz i robicie właśnie ten tak zwany slajd, czyli naciskając palcami te dwa dźwięki, te dwa dźwięki, dźwięk F i F D i dźwięk D, przesuwacie całość o dwa progi. Czyli tak musicie przesunąć, żeby pierwszy palec zatrzymał się na trzecim progu, na strunie pierwszej, a trzeci palec zatrzymał się na piątym progu na strunie drugiej. Ok? Czyli pierwszy palec był na pierwszym progu, a trzeci palec był na trzecim. Uderzacie raz i przesuwacie tak, żeby pierwszy był na trzecim, a trzeci palec był na piątym progu. Również na tej samej strunie, tak? I fajnie by było sobie kilka razy to poćwiczyć, ok? Łapiemy i ćwiczymy. Uwaga, trzy, cztery. I jeszcze raz. I jeszcze raz to samo. I ostatni raz. Pilnujcie oczywiście, żeby prawą ręką uderzać tylko te dwie struny, nic więcej. Ok? W momencie, kiedy zrobicie już ten slajd, uderzacie jeszcze raz te dwie struny już na tych progach, na trzecim i na piątym. Ok? Czyli slajd i uderzenie. Posłuchajcie. Jeszcze raz. I po uderzeniu tym tutaj na trzecim i na piątym progu cofacie rękę z powrotem na pierwszy i na trzeci próg i uderzacie jeszcze raz. Ok? Czyli od początku wygląda to tak. C-dur łapiemy. Dół, puknięcie, dół, dół. Dokładacie czwarty palec, puszczacie czwarty, puszczacie pierwszy, amol, dół, góra, puknięcie, pierwszy i trzeci palec. Uderzamy, przesuwamy, powtarzamy i cofamy. Ok? Uderzenie, slajd, powtórzenie i powrót. Ostatni raz.
Ok, mam nadzieję, że do tego miejsca jest zrozumiałe. Jedziemy dalej. Po powrocie tutaj na pierwszy i na trzeci próg i uderzeniu tego, puszczamy wszystko, kładziemy sobie trzeci palec na progu piątym, na strunie trzeciej i drugi palec później kładziemy obok na progu czwartym. Również na tej samej strunie, ale w związku z tym będzie ten trzeci palec trzeba puścić. Ok, czyli od slajdu. Dobra. I jak już zagracie ten piąty próg na trzeciej i czwarty próg na trzeciej strunie, oczywiście uderzamy samą trzecią strunę. Łapiemy sobie G-dur w trzeciej pozycji. G-dur w trzeciej pozycji wygląda identycznie, to jest akord barowy, wygląda identycznie jak F-dur, tylko że jest na trzecim progu, tak? Czyli jak macie F-dur, a pamiętacie jak się łapie F-dur, przesuwacie to o jeden próg, to macie Fis-dur i przesuwacie to o jeszcze jeden próg i tutaj macie G-dur. G-dur normalny, G-dur w pozycji. Brzmi bardzo podobnie, tak? No bo to są te jednak te same składniki. Czyli był ten trzeci palec na piątym progu, uderzamy raz tą trzecią strunę. Później kładziemy drugi palec obok na czwartym progu, też na trzeciej stronie uderzamy raz i łapiecie akord G-dur. I jak na G-durze uderzamy? Uwaga. Szósta struna, piąta, czwarta, trzecia i pierwsza i druga równocześnie. Ok? Czyli zobaczcie, sześć, pięć, cztery, trzy, jeden, dwa równocześnie. Jeszcze raz. sześć, pięć, cztery, trzy, jeden, dwa równocześnie. Ok? Zagram Wam od początku do tego miejsca. Ok? Dobra, jeszcze raz to samo. sześć, pięć, cztery, trzy, jeden, dwa równocześnie. Ok, i po zagraniu tego, co uderzamy? Uderzamy same basowe struny, po czym uderzamy same wiolinowe dół, góra, góra. Czyli zobaczcie, basy i wioliny dół, góra, góra i puknięcie. Jeszcze raz, basy, wioliny, basy, wioliny, dół, góra, góra i puknięcie. Może razem z basami całymi, yy, może z całym rozłożeniem, sorry, zamieszałem się trochę. sześć, pięć, cztery, trzy, jeden, dwa, basy, dół, góra, góra, puknięcie. Jeszcze raz. sześć, pięć, cztery, trzy, jeden, dwa, basy, wioliny, dół, góra, góra, puknięcie.